I witajcie, ja jestem Igor i tak jak wam mówiłem, dzisiaj pojawi się odcinek, tylko nie wiem, czy to przypadkiem już nie jest jutro. No więc co, tak jak mówiłem, specjał, nikt w Polsce jeszcze nie miał z tej gry całej serii, ale, a ja będę miał, więc co, zacznijmy. Teenage Mutants Ninja Turtles Mutants in Manhattan. Tak. Dosyć mi się wydaje, że niedoceniana gra i my nie idziemy tutorial, bo tutorial sobie wcześniej przeszłem, więc czas na story mode. Zobaczymy, co tutaj nas czeka. Ja ogólnie ludzie trochę podgłoś-, podgłośnie. Dobra. Jak widzicie, em, tu mamy tutorial, no to to już przeszłem i mamy ogólnie różne plansze. Ja będę grał osobiście na poziomie łatwym. Albo dobra, zaryzykuję normalny. Jak będzie za trudno, to zmienię później na łatwy. I ja ogólnie yy, po, yy, powiedziałem, zadecydowałem, że będę przechodził tą grę żółwiem nazwanym Ruffle. Nim będziemy tę grę przechodzić. Więc co? Plansza Bebop. Poziom normalny, obym tego nie żałował. Lecimy startu.
Ready to kick shell.
Tak, gotowy na finałowy cios.
You came.
Yes. Have I ever done otherwise, General Krang?
You should know by now, I plan for all contingencies, Shredder. Can I assume that you are prepared for what comes next?
All is in order, General.
Excellent. Shall we begin then?
Indeed.
This is bad, guys. I mean, like, really, really bad. I've never seen anything like it. It's the same thing all over the city. Crime levels are spiking like crazy.
It would appear our old adversaries are once again engaged in mischief.
I'm not sure if mischief is how I describe something this ambitious, Father.
You are right, Donatello. Whatever their motive, we are honor-bound to intercede, my sons. But we must do so with the utmost caution. As always, our enemies remain dangerous and unpredictable.
Yeah, well, they ain't the only ones. Speaking of unpredictable, where's Mikey? Right here, dude. Just found some leftover pie in the fridge that I am honor-bound to scarf down before we head out. Honor-bound? Oh, for crying out... It's just pizza, Mike. Let's go! Hmm, such noble pepperoni, such moral mozzarella.
Dudes, check it out. It's the Foot.
What the heck are those foot losers doing here? Last I checked, this was those purple dragon losers' turf.
Huh. Losers.
As much as I prefer to use my head, my gut's screaming that this is just a precursor to something larger.
And my gut's screaming that it's time for an extra large with anchovies and sausage.
Forget it, Mikey. We need to find out what the Foot are up to. Let's move.
Maybe just anchovies?
Guys, can you hear me? Apparently Bebop is planning something big, and whatever it is, it can't be good.
Bebop. Czyli tak się zaczyna ta gra. Wstęp dosyć długi, ale fajny. Czas się wcielić w żółwi ninja. O kurde. Pokonaj wszystkich wrogów. Sterowanie ogólnie w miarę w tej grze ogarniam. Więc odcinki nie powinny być za nudne.
There's still some bad guys
Jak widzicie ten pasek na górze, to ten pasek jakby e, służy do, żebyśmy no po prostu ludzie wiedzieli, e, ile, ile nam zostało do bossa planszy. Bossem będzie oczywiście Bebop. Dostaliśmy o nim informację. Komplet. Mission Rank S. Świetnie. No ogólnie, że na przykład można się wspinać po ścianach. O, siema.
That felt good.
Można na przykład tak właśnie jeździć. Wiem, tak, wiem o tym trybie X-Raya. Ja to tak nazywam.
That felt good.
X-Ray. Wiem o wszystkich, nawet o supermocach.
Let's go!
Pyk.
Too easy.
No, supermoce.
I'm picking up a huge swarm of bad guys.
Muszę znaleźć niebezpieczeństwo. To raczej na tym trybie. Tam mamy niebezpieczeństwo. To ruszajmy się. I rozwiążmy sprawę niebezpieczeństwa. Tu widzę jeszcze jakiegoś ninja. Pewnie niczego się nie spodziewa. Ale wbijamy mu nóż w plecy. Żartuję. Wojowniczy żółwie ninja nie zabijają. Cyk.
No tam coś się dzieje. Jest dużo ninja. Dzień dobry. Aha, niszczą garaże, dobra, rozumiem. Za niszczenie garaży jest, jest mandat. Adzia. O, Leonardo zwolnił czas. Czyli mamy chwilę dla siebie. Super atak! Trochę tam ich wyszarżowałem. Jak to nie brzmi. O nie! Krankboty! Czemu krankboty? Znaczy ja krankboty ogólnie wiecie, kojarzę z seriali na przykład. Wiem po prostu, że to są krankboty. Znajdźmy to niebezpieczeństwo. A no tak, bo my najpierw musimy zniszczyć wszystkich niebezpiecznych ninja. O, misja wykonana. Na eskę! No, tu się spodziewałem, że będzie A albo B. Ale jednak ostatecznie wyszła nam eska. Pewnie teraz musimy szukać kolejnego niebezpieczeństwa. Poszukajmy czegoś. Chyba że będziemy mieli jakąś misję taką, którą musimy wykonać. Rozejrzyjmy się. Na razie nic nie ma. Nie wi-, nic nie widać. Po prostu nic nie widać. Znajdź za zagrożenie, dobra. Tam ludzie. A coś jeszcze? Nie. Na razie tylko ci ludzie. Którzy tam pewnie niszczą kolejne garaże. Dzień dobry. Ja tu skopać ci tyłek. Dobra. Wbijamy. Już mamy pół paska do Bebopa zapełnionego. A bank jest rabowany przez ludzi Shreddera? Cyk. Osio. Czyli Shredder razem z generałem Krangiem mają jakiś wielki plan i my mamy temu planu zaradzić. Ej, w sumie tak jak to w serii, którą też teraz nagrywam, Ni, ni, Ninja, e, Teenage Mutant Ninja Turtles Legends, to gra mobilna, tam też Krang razem z Shredderem mają swój ogromny plan. Ogromny, wielki plan. Więc no, fajnie, że takie są nawiązania pomiędzy tymi grami. Po prostu. Cyk, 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 cyk. Super moc może teraz ta. Chodź, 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 dawaj. A taka gorsza. Szarża najlepsza. Chodź, zio.
Ale szarży mi się ogólnie najlepiej, wam powiem, używa. Okej, Leonardo zwolnił czas. Czy mamy chwilę ataku? Ała! Dostałem mocno w plecy. Szarża! Nie! Revive! Musimy pomóc Leonardo! A Mike już mi pomógł, dobra. Uff. Jak widzicie, jest to gra albo online z innymi graczami, no albo tak jak ja gram, czyli solo. E, razem po prostu z botami. I na ile? Znowu S K. Znowu S K. E, pasek do Bebopa coraz bardziej się zapełnia. Wiem, że dzisiaj jest późna godzina, dlatego wykonamy tylko pierwszą misję. O kurde, achievement. Czy będzie jakieś tutaj przestępstwo? Dostaniemy o tym informację, żeby je znaleźć. Na razie to nawet nie mamy co tutaj szukać, po prostu możemy sobie pochodzić, chyba że... Nie, na razie nic nie ma, bo nie zostaliśmy poinformowani. O, teraz! Tam się coś dzieje. A gdzieś jeszcze? Nie. Czyli tylko tam się coś dzieje, dobra. Dziwne, że takie same walki nam się trafiają. Chyba że to tylko tak jest. Chodź. Pięknie. Lecimy spadochronem. Ale jedno wiem, szykuje się wielka... Jest w sumie wielka apokalipsa ludzi Shreddera. Dzień dobry. O kurde! Widzieliście, to coś wybuchło. Szarża! Nie przemyślałem tej szarży. A może shurikenem ich trzeba? Shuriken ki. Ała! No tak to na pewno nie. Chyba shurikenem. O! Gościu z drużyny mi tutaj pomógł. Cyk, cyk. W trakcie montowania odcinków może zobaczę, kto to był. To mu podziękuję. Chodź, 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 chodź. Pięknie. Um, takie coś mam? T R jeden. A, bomba! Ała! Jakieś działko. To małe działko, manie. Ała! Wyrzucił mnie. A no tak, bo ja mam przecież steel mode. To ja mogę to dobrze wykorzystać, patrzcie. I teraz do działka. Ha, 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 ha. I co teraz? Powalam was, was waszą własną bronią. Ho. Śmiać się chcę. Mogę to zniszczyć? Nie mogę. A no tak, bo ja mam zniszczyć ludzi. Nie! Znowu wpadłem w ten wybuch.
You know what the hell?
Nikt mnie tu raczej nie odrodzi.
Man,
Dodaję Return to Lail. Dobra. Michelangelo. Czy Michelangelo jest dobrą postacią? Nie wiem, ale już widzę jedno. Trochę żałuję, że wziąłem normalny poziom trudności.
Um, nie wiem, jakie on ma boosty. Wiem, jakie ma Leonardo i Raphael. E, dwóch Michelangelo?
Feel so, um, cool.
Kiedy?
Yeah, everything's upside down.
Dobra, trochę mamy tych. Revive, revive. Help! Nie, revive! Udało się zrevivować, dobra. A. O, już y, Raphael jest. Raphael. Um, Raphael, to ja chcę. Nie! Nie rób tak. E, po którym? O, po tym, no.
Not in the mood for games.
Na chwilę niestety ludzie musiałem się zmienić na Mike'a. Mike. A no, Michelangelo. Dobra. Czyli wiem, znamy już lokację Bebopa. Dobra. Czekajcie, bo ja muszę sobie coś zmienić na sam początek. Mogę już? Options, tak? A, to później będę mógł zmienić. Czyli tego bossa ludzie będziemy musieli się jeszcze przemęczyć na trybie normalnym. A kolejny odcinek już zaczniemy od trybu mm, łatwego. Bo ja nie jestem jakiś boski w te gry. Jak sami sobie możecie to zobaczyć. Że ja boski w te gry nie jestem po prostu. Więc no, ja muszę grać po prostu na trybie trudności łatwej. Nie wiem, czemu ciągle mówię po prostu. Do góry. Nie! Widzieliście to? To były elektrostudyty, to by mnie poraziło, spaliło. Czyli takie niespodzianki nas czekają. Dobra, mamy. Kółko. Otwieramy. Chodzio, chodzio, chodzio. Pięknie. Wchodzimy. Pyk. Co się dalej to samo. Okej. Widzę, że mamy te punkty. Bank walut. Warning. Co się dzieje? Warning jest. Bebop.
Yeah, time to smash some shells.
Kurde.
So that's Bebop is trying to break into the safe this, uh, piggy bank?
Bebop. Bebop nas zaatakował. Widzowie, co tu się dzieje? On ma siedem pasków życia, ja dobrze widzę? Tak, ja dobrze widzę, on ma siedem pasków życia.
Guess he's trying to bring home the bacon, huh?
Ale mnie odpycha.
Please.
To będzie boss fight na miarę, nie wiem. Nie wiem kogo. Na miarę, na pewno większą niż tego stwora z Teenage Mutant Legends. Bo tamten to był prosty. A tu mamy takiego bossa. A może ja jednak zostanę przy tym normalu, tak fajnie tu się gra na normalu. Dobra. Tryb ducha. Co dalej? Tam jest.
Szarżę muszę wykonać. Ała. Kurde, szarża. Szarża. Pyk. Pięknie. I tutaj. sześćset zrobiliśmy! Czyli najsławniejszy atak od żółwi ninja. Dobra, ale walka z bossem nabiera tempa. Trochę shurikanki kiki możemy go porzucać. Gdyż shurikanki nic mu nie robi. Musimy raczej tego bossa pokonywać na bliskie ataki.
Shell shock!
Przyspieszmy swoją postać. Trzy paski życia na razie mieliśmy. Ała. Trzech ich! Dawaj. Odrodź się. Revive. Dobra, pięknie. Wszyscy siebie jakoś tutaj odrodziliśmy. No ale już było ciężko. No.
Ringing like a bell.
Leo, dawaj. Dobra.
Just checking if you
Ja jednak ludzie już później od razu zmieniam na poziom łatwy. Po prostu po tym odcinku. To jest trochę zbyt trudne. Ała! Najgorzej, że ja mam teraz tylko jedną pizzę, to mało jest. Cyk, dobra. Pyk! Nie! Źle rzuciłem! Nie dostał obrażeń. Szybko, szybko!
totally handle this.
Szybko! Dzięki, Mike.
I'm good by myself, thanks.
Tam rzucam. Wciąga mu życie. Ała. Nie, nie mogę tak pod nim stać bezpośrednio. Cyk. Może... Kurde, skocz! Może Shield Shota? Nie, dobra. Furia. Okej, myślałem, że Shield Shota znowu wykonamy. Pyk. Dobra. Naprawdę, ludzie, niezła walka z bossem. Revive. Dobra. Nie! Bomba! Walka z Bebopem jest ciężka.
Guys, little help.
Cyk. Pomóż tam Leo, a ja będę dalej bił Bebopa. Już ostatni pasek życia mu został. To już boss pokonany, można powiedzieć. Revive, leczę cię. Ała.
Hold yourself, man.
Teraz ty ulecz mnie za to. Dzięki. Dałeś mi kawałek pizzy. To znaczy, że się uleczyłem.
Totally handle this.
Właśnie pizza, żeby ja bym się uleczył. Sam. Pizza. Dobra. Help, help. Masz kawałek pizzy. Już poświęcę ten kawałek. A taki dobry był. <laughs> Chodzia. Dobra.
Get hold of yourself, man.
Piękny. Bosik pokonany.
You like it?
Stage clean! Stage clean complete! Jakby kogoś interesowały te wyniki, to tutaj mają.
You are the fine sons of Father Otero.
Eskę dostałem! To jest najlepsza ocena, jak wiem. No tak mówię, jak kogoś by obchodziły wyniki, to tutaj mają pokazane. Będzie cutscenka jeszcze, czy już wybranie poziomów?
You green dweebs think you got the best of old Bebop, do you? Well, you're all wrong. 'Cause Bebop's the best there is!
And that little piggy ran wah, wah, wah.
All the way home. Yeah, but he dropped something on the way. What is it, huh? Cash. Lots of it. But why rob a bank just to leave the money behind? Yeah, no kidding. Imagine what someone could do with all that loot.
Hello? Pizzeria? Yeah, I'd like to order two thousand extra large cheese and pepperoni specials and five thousand orders of breadsticks for pickup, please. Uh, never mind, dude. Wrong number.
You were right, Sensei. The Foot are involved in the crime spike. We ran into them right here. Not exactly where we normally expect to find them operating.
There's nothing normal about this, Leo.
Yeah, we're picking up reports from all over the city. It's crazy up there. Crazier than normal, you mean? Yo, Mikey, that pizza almost warmed up or what? Come on. Ain't like we got all stinking night.
Patience, dude. Wise men say you can't rush perfection.
Um, it's a microwave, dweeb.
If Shredder is indeed initiating a full-scale assault against the city, we are already at a disadvantage. We must meet his overwhelming numbers with stealth and cunning.
And we're gonna have to dig deeper to find out exactly what we're up against. Yeah, dig deeper. And hit hard.
Speaking of digging in, here it is. Newt for our noshing nourishment.
About time. Looks great, Mikey.
I'm starving.
So well taken, my son.
I told you, perfection. I'm an artiste, the Michelangelo of pizza. I'm... Wait a minute.
Okay, guys, time to go. We've got bad guys to hunt.
But I...
You can have more pizza later.
More? Father?
Wise man say, you snooze, you lose.
Man, I totally hate wise men.
Więc co? Ja życzę wam miłego oglądania. W kolejnym odcinku zobaczymy, kto to będzie. I narka.